Po katastrofie smoleńskiej funkcję prezydenta objął tymczasowo marszałek Sejmu Bronisław Komorowski. On też stanął do walki o prezydenturę w przyspieszonych, czerwcowych wyborach 2010 roku. Po drugiej stronie zobaczyliśmy prezesa Jarosława Kaczyńskiego. To dwie bardzo różniące się charakterologicznie postacie, gdzie stonowany i budzący sympatię Komorowski z rodowodem solidarnościowym nie był bez szans. Dodatkowo niesiony był poparciem dla pierwszego rządu Donalda Tuska, którego polityka znaczących inwestycji stała się trafnym antidotum na kryzys ekonomiczny. Jarosław Kaczyński już wówczas był posiadaczem znacznego negatywnego elektoratu, a szykowana przez PiS ofensywa smoleńska jeszcze nie przynosiła efektu i nie dostarczała partii nowych rzeszy agresywnych zwolenników. To miało wkrótce nastąpić, ale wówczas stan wzajemnej wrogości pozwolił kandydatowi Platformy Obywatelskiej wygrać drugą turę z pięciopunktową przewagą przy niezbyt imponującej frekwencji 55%. Choć czarne chmury nadciągały, nic nie zwiastowało dramatu.